Macie czasem tak, że jedziecie sobie na kawę Vespą, wie-, wiecie, popołudnie, jest pięknie, e, wyczylowani w klapeczkach i nagle spotykacie kolejne włoskie szaleństwo, tym razem motoryzacyjne na czterech kółkach. Co tu się dzieje w ogóle? Pagani Huayra B C Roadster. Coś niesamowitego. <laughs> Nie spodziewałem się, jak widzicie, że, że złapię takie auto w Warszawie przypadkiem, bo wie-, wiem, że od wczoraj jest w Warszawie. Boże, jak to wygląda. Eee, jestem w lekkim szoku, eee, więc jakbym mówił coś, wiecie, od rzeczy, od czapy, <laughs> to wybaczcie, ale co tu się w ogóle dzieje? Eee, jestem w bardzo wielkim szoku. To, co teraz słyszycie, to są systemy e, tych tylnych skrzydeł. O kurde, od razu udało się na wyjazd przyjechać. To są te skrzydła, które, takie, takie systemy aerodynamiczne, e, które pomagają przy tam większych prędkościach dociążać ten tył. Huayra B C Roadster. B C to jest e, skrót od e, inicjałów Benny Caiola. To jest, Benny Caiola to jest gość, który, przyjaciel Horacio Pagani, Horacio Paganiego, e, który kupił jako pierwszy e, Pagani z tej, z tej fabryki, z tej manufaktury. E, Benny to jest też bardzo wielki miłośnik Ferrari i, i umarł akurat w dwa tysiące dziesiątym roku, ale, ale siema, siema. Nagrywam właśnie, e, który umarł w dwa tysiące dziesiątym roku, ale, ale pierwsza zonda należała do niego właśnie. To było, to był jakby pierwszy klient e, Pagani. E, ten e, samochód, który teraz widzicie, to jest e, Huayra B C Roadster, jedna z czterdziestu na świecie. Nie chcę za blisko podchodzić, żeby też właściciela nie, nie przestraszyć, czy nie wiem, nie, nie wpłynąć źle jakoś na, na jego samopoczucie, bo jak widać spokoju tutaj nie ma, ale chcę wam to pokazać e, auto e, z lekkiego bliska. Może tutaj się kucniemy troszeczkę. Niesamowite. Co ciekawe, tutaj mamy cztery środkowo osadzone rury wydechowe. Te rury chyba są z tytanu, a dodatkowo przy dyfuzorze na dole mamy dwie tak zwane dociążające rury, tak to można nazwać. Takie systemy rodem z Formuły jeden, wykorzystane bardzo dużo karbonu. Kurde, w wielkim szoku jestem, że mogę na żywo to widzieć. Jak widzicie, pod gibraltarską rejestracją jest napis Topcar i w zasadzie ten samochód jest by Topcar, można tak powiedzieć, że w zasadzie to chyba fakt z tego, co wyczytałem w, w internecie. Nie wiem, czy to jest właściciela Topcar, czy, czy tuning po prostu przez tą firmę, ale jak pamiętacie, ja na Ukrainie, jak byłem w, Lamborghini razy dwa i, i G-klasą, to tam miałem fajną taką czapkę Moro. To właśnie czapka e, firmy Topcar. No i czy to oznacza, że teraz, jeśli spotterzy biegną, to, to, to że Pagani będzie wyruszało dalej? Chyba tak. Niesamowity ośmiusetkonny potwór, sześciolitrowy, hmm, fajna dziewięćset jedenaście, sześciolitrowy yy, silnik, bynajmniej nie wolnossący, bo ma dwie turbiny, dwie turbosprężarki. Jak to wygląda? Niesamowite. <laughs> No to co? Jedziemy dalej. Jedziemy w drogę. Może zanim pojedziemy. Niesamowite! Stoję w korku <laughs> z Huayrą Roadster B C. Super. Dwa włoskie szaleństwa. Jak to brzmi, jak to wygląda. No i właściciel nie oszczędza. Cudownie, cudownie. Takie, kurczę, nie wiem, czy się nagra, ale chcę wam powiedzieć, że takie korki to ja rozumiem. <laughs> Warszawskie korki. Ojejku, i ten dźwięk. Posłuchajcie go. Na wolnych obrotach. Cudownie. Podobno skrzynia biegów, tutaj akurat sekwencyjna, siedmiu chyba stopniowa, jest bardzo ciężka w ogarnięciu. E, to znaczy, no szarpie, to chciałem powiedzieć. Niesamowicie. Panie, uważaj na dziury! <laughs> Czy on jedzie właśnie na, na Raflesa? Tam może będziemy mogli więcej opowiedzieć o tym, o tym egzemplarzu. Kurczę, niesamowicie się to ogląda. Cieszę się, że, że mogę być yy, naprawdę za takim autem chociaż troszeczkę, troszeczkę się przejechać. Pojechał dalej. Dobrze, to pojedziemy za nim. Sześciolitrowe yy, V dwanaście od A M G, ponieważ Mercedes współpracuje z... Yy, przerzucę wam kamerę. W sumie Mercedes współpracuje razem z, z Pagani. Od początku w zasadzie, od pierwszej zondy yy, oni, oni robią te, te, te silniki, silniki, silniki dla Pagani. Podjechał tutaj teraz, tym razem. Ja sobie zaparkuję i jeszcze na spokojnie opowiem wam o tym samochodzie. Bardzo piękny egzemplarz. Podoba mi się ten samochód. Ma ciekawe skrzydło i w ogóle cała aerodynamika jest bardzo, bardzo ciekawa. Ech, zobaczcie, z tej perspektywy no istny bolid Formuły jeden. I tu macie przed oczami jakieś dwadzieścia milionów, dwadzieścia pięć, trudno teraz ocenić, ale kupiony mógł zostać za jakieś dziewiętnaście milionów, trzy i dziewięć miliona funtów z tego co pamiętam. Fajnie, że właściciel nie gasi tego auta, <laughs> bo można sobie posłuchać, jak te sześciolitrowe V dwanaście brzmi.
Jestem w lekkim szoku. Jak widzicie, totalnie spontaniczny materiał. Ja wyruszyłem, to, to nie była ściema, ja wyruszyłem na kawę popołudniową, a tu zobaczyłem sobie Huayrę. Bardzo piękny samochód. E, wnętrza nie będę wam pokazywał, no bo właściciel siedzi w środku, ale możecie sobie wyobrazić, jak cudownie skonstruowane jest całe wnętrze. Zrobione jest, no, szczyt inżynierii po prostu. E, wskazówki, z takich ciekawostek, wskazówki obrotomierza, prędkościomierza są totalnie w drugą stronę. E, czyli tam, gdzie jest maks, to tu minimalna prędkość. Tu sobie troszeczkę przycupniemy do, do tych felg. Niesamowicie prosto wyglądają te felgi, ale opony są chyba skonstruowane takie, no, specjalnie pod ten egzemplarz, to znaczy pod ten model, pod Pagani Huayrę, ponieważ prędkość maksymalna tego samochodu ograniczona elektronicznie to trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale jeden z pracowników, który testował Huayrę, Roadster B C, mm, zagapił się i, i zapomniał, że nie ma tego elektronicznego y, ogranicznika i e, przejechał trzysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę tym autem i potem było ups, tak to wygląda. Bardzo, bardzo cudowny samochód. Naprawdę szczyt inżynierii motoryzacyjny, szczyt marzeń dla bardzo wielu ludzi. Przejechać się takim autem to jest coś niesamowitego. No i pięknie. E, jeszcze na koniec od, spo-, od, od przodu, od spodu, od, od przodu chciałem powiedzieć. Pokażę wam to auto i będę kończył to spontaniczne nagranie. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to nagranie, ale e, no wiedzcie, że <laughs> takie rzeczy się nie zdarzają zbyt często. Pagani Huayra Roadster B C w Warszawie oficjalnie i e, mogę wam zdradzić, że zostanie troszeczkę dłużej e, w, w stolicy. Ten samochód e, będzie częścią kolekcji. E, bardzo, bardzo fajnie, że tak mm, przypadkiem mogłem, e, mogłem ten samochód nagrać. Kto wie, być może w najbliższych dniach, tygodniach będę miał okazję, żeby pokazać wam trochę więcej o tym samochodzie, czy o innych samochodach, e, które z zagranicy do Warszawy, bo ten samochód akurat ze wschodu trafił do Warszawy. E, no i na odjazd. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie, nie przegapić kolejnych materiałów. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.